Zapewne nie spodziewaliście się, jak to teraz zabrzmi. Tak jest, program Recenzor powraca do żywych po trzyletniej przerwie, nie licząc odcinka specjalnego, który ukazał się niespełna osiem miesięcy temu. Na wstępie wspomnę, że nie spodziewałem się aż tak dużego sukcesu. Z drugiej strony, jest to powód rozpoczęcia prac nad nowymi odcinkami programu. Tak więc witam w kolejnym, pięćdziesiątym pierwszym odcinku. W ciągu ostatnich ponad dwudziestu lat wypuszczono masę budżetowych gier wyścigowych. Niektóre z nich wywoływały wielkie zażenowanie, złość i irytację. Polska była jednym z wiodących krajów, jeśli chodzi o takie pozycje, chociażby słynna seria z motolegendami P R L u, gra Polskie Derby Otoni Media czy chociażby Smash Up Derby będące tańszym konkurentem pierwszego Flatouta. W tym odcinku postanowiłem wziąć jednak na ruszt jedną z najgorszych, jeśli nie najgorszą stantówkę wydaną przez spółkę odpowiedzialną za dystrybucję eighteen Wheels of Steel. Czyżby omawiany tytuł zasłużył na miano krapa, a może mimo swojej niskiej jakości potrafi zapewnić frajdę? Odpowiedzi szukajcie w tym odcinku. Tak więc, bez zbędnych ceregieli, zapraszam do oglądania.
Super Stunt Spectacular!
Powstało przez Gabriel Interactive, natomiast ujrzało światło dzienne w połowie dwa tysiące piątego roku za pośrednictwem ValuSoft. Do kraju nad Wisłą tytuł zawitał ponad trzy lata później za sprawą dobrze znanemu przez wielu graczy C D Projekt, lądując do ich budżetowej serii gier za dziesięć ziko. Jak mówiłem na wstępie, omawiana gra jest najprawdopodobniej najgorszą stantówką w historii, na dodatek z bezsensownym i niepasującym do tematu elementami zręcznościowymi. Zanim jednak przyjdzie nam spojrzeć na ten twór, rzućmy okiem na to, jaki rozgłos zdobyła ta abominacja. Jedynym serwisem ze szczegółowym podejściem okazał się portal gry online, gdzie poza masą wysmakowanych opinii średnia ocena graczy wynosi jedynie dwa na dziesięć. Reszta portali pustka. No ale dobra, zobaczymy, jakie tajemnice skrywa ten tytuł. Menu główne mimo całkiem ciekawego stylu, daje nam jasno znać, jakiej klasy potworek jest napędzany przez nasz komputer. Po uruchomieniu gry jesteśmy proszeni o utworzenie nowego bądź załadowanie istniejącego profilu. Mój profil zwie się Kwadratowa Kaczka, choć chciałbym już nazwać kultowo Twoja stara trze ziemniaki nosem. Dobra, zostawmy to i skupmy się na tym, co możemy zmienić w opcjach. Możemy tam zmienić rozdzielczość ekranu, jedyne obsługiwane to cztery na trzy, zmienić jakość grafiki, włączyć bądź wyłączyć tryb pełnoekranowy, pozmieniać coś w klawiszologii czy dostosować głośność muzyki i efektów dźwiękowych. Z jednej strony bieda straszna, z drugiej mamy tylko najpotrzebniejsze opcje.
Skoro mamy to już za sobą, czas przekonać się, na co stać ten tytuł. Jak zawsze rozpocznę od omówienia interfejsu. Na górze znajdziemy aktualny wynik, cel potrzebny do odblokowania kolejnego poziomu, limit czasu oraz pasek uszkodzeń. Ponadto w lewym dolnym rogu znajdziemy aktualny bonus, który posiadamy. W sumie się zastanawiam, czyżby H U D był najlepszą rzeczą w samej grze?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Pierwsze wrażenie jednoznacznie spada na dno, gdy rzucimy okiem na zachowanie i styl jazdy naszymi maszynami. Kierując pojazdem w lewo lub w prawo, odczucia były współmierne z tymi podczas zapoznawania się z kartmanią od niechlubnego playa. Auta są strasznie nieintuicyjne w prowadzeniu, lekkie niczym resoraki oraz niestabilne niczym piston. Postrach wsi. Gorzej jest tylko podczas jazdy motocyklami. Aby było różnorodnie, jednoślady są niesamowicie toporne, co sprowadza się albo do wbicia w barierki, albo wypadnięcia kierowcy po widowiskowym skoku. Ciężkimi pojazdami pokroju traka czy wojskowego Hummera będzie się nie tylko trudno manewrowało, ale również rozpędzało przed wyskokiem, co doprowadzi do zniszczenia machiny w kwasie lub ogniu. Fizyka była wytworzona za sprawą najprostszego kodu najpewniej, albowiem wjechanie w dynamit może również doprowadzić auto do wpadnięcia w niemożliwy realnie korkociąg.
Co to kurwa jest?
Pragnę zastrzec, efekt takich działań jest szkodliwy dla osób wrażliwych na epilepsję. Pora wreszcie na główne danie, czyli o co chodzi w samej grze. Otóż naszym celem jest tak naprawdę nie robienie stuntów, a tylko zbieranie żetonów rozmieszczonych przy różnych przeszkodach, za które otrzymujemy punkty, kolejno dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt oraz sto. Żeby zebrać żeton o większej wartości, należy wykazać się sporymi umiejętnościami w pokonywaniu stuntów rozmieszczonych na planszy, a niektóre z nich są wręcz horrendalnie trudne i nie zawsze udaje się je pokonać za pierwszym razem. Jedynym panaceum są rozmieszczone bonusy, którymi są łatwość pokonania przeszkody, naprawa pojazdu oraz boost, który w niektórych miejscach powoduje rozmycie obrazu porównywalne z kacem po nowym roku oraz wspomniany wcześniej korkociąg i spektakularne dachowanie. Jest jeszcze jeden bonus koloru niebieskiego, którego nie uświadczymy na wszystkich planszach stworzonych przez twórców. Nadto nie wiem, co to jest i do czego służy, w dodatku też tego nie sprawdzałem w praktyce. Jak wspominałem wcześniej, gra składa się z czternastu poziomów. Pierwsze dziesięć bez problemu można oblecieć, mając dwa razy więcej punktów, niż jest to wymagane. Niestety z biegiem gry zaczynają się schody oraz częstsze restartowanie poziomu z powodu limitów czasowych, które są aż nadto wyśrubowane i nieprzetetowane. Przykładem jest nieszczęsny poziom czternasty, który wymaga uzbierania, uwaga uwaga, trzech tysięcy punktów.
Trzy tysiące dukatów albo spadaj!
Jak widać, twórcy
Super Stunt Spectacular!
Napracowali się na tyle, by utrudnić graczom przejście gry od deski do deski, często klinując się na poziomie numer czternaście. No k***a, co za żałosny pomysł, tak słabo wyśrubowany limit czasu i tyle punktów. Sam długo zmagałem się z tym poziomem, osiągając w szczycie około dwa tysiące dziewięćset punktów. W jednej próbie brakowało mi tylko dziesięciu punktów do osiągnięcia wymaganych trzech tysięcy. Należy dodać również beznadziejną fizykę oraz tępy model jazdy. Dopiero po kilkunastu podejściach w końcu udało mi się przekroczyć magiczną barierę trzech tysięcy punktów. Dla większości jest to po prostu niemożliwe. Ten poziom zapewne jest tylko dla hardkorów i przy tym trzeba się odpowiednio nagimnastykować. Jedynymi poziomami, których odblokować nie możemy normalnie po przejściu czternastu wcześniejszych, to poziom w kamieniołomach oraz skok nad kraterem wulkanu, gdzie naszym zadaniem jest pozbierać za jednym zamachem jak najwięcej punktów, jednak nie jest to dobrze przemyślane, bowiem nasz wehikuł potrafi zaliczyć dachowanie, co w konsekwencji może doprowadzić nas do szewskiej pasji. Wspomniane poziomy odblokowujemy poprzez zbieranie punktów reputacji, które otrzymujemy, gdy osiągniemy większy wynik niż ten jest wymagany do odblokowania następnego poziomu. Maksymalnie jednorazowo możemy zdobyć dziesięć. Prócz tras możemy odblokować dodatkowe elementy otoczenia, takie jak miny, wagon kolejowy czy dodatkowe pojazdy. Wcześniej o nich wspominałem, więc czas rozwinąć ten temat. Prócz ciężarówki Big Rig, czyli imitacji Kenwortha K sto, wojskowego Hummera czy motocykla w dwóch odmianach, mamy do dyspozycji również szkolny autobus, czyli Chevrolet G dwadzieścia, M K trzy Van, A K Ford Ecoline, M K sześć Truck, czyli Ford F sto pięćdziesiąt, Muscle Car w dwóch wersjach kolorystycznych, za którym kryje się Dodge Charger oraz Troll, podobny do A M C i Gremlin, również w dwóch kolorach. Wszystkie auta mają generyczne nazwy, a ostatni dopasowano do poziomu samej gry. No cóż, tym ostatnim przeszedłem całą grę. Jest on nie tylko najlepiej wyważony pod względem masy i mocy, ale również nie przyprawia o frustrację. Na swój sposób ta mała amerykańska padaczka na kółkach jest zabawna. Dodatkowo, żeby nie było za pięknie, twórcy przygotowali dwa feature'y, które działają tylko i wyłącznie na naszą niekorzyść. Chodzi o zabieranie pięciu sekund z limitu czasowego przy każdorazowym wciśnięciu klawisza R, aby odrodzić się po dachowaniu czy zaklinowaniu się na którymkolwiek elemencie otoczenia, przez co miałem problem z przejściem ostatnich dwóch poziomów, szczególnie czternastego, a także zabieranie wszystkich uzbieranych przez nas punktów po poważnym zniszczeniu pojazdu po zapełnieniu paska uszkodzeń. No k***a, niedoczekanie. Oprawa audiowizualna to lata dziewięćdziesiąte w pełnej krasie.
Super Stunt Spectacular!
To gra z dwa tysiące piątego roku, czasów chociażby Tokyo Race Driver trzy czy Gran Turismo cztery, ba, Flatout dwa stworzony zaledwie rok później bił Terramotę na łeb. Warstwa graficzna to Revolt z dziewięćdziesiątego dziewiątego lub Destruction Derby z czasów DOSa. Tekstury strukturą przypominają bliżej nieokreśloną mieszankę, a modele są tak kwadratowe, że od ich ilości poligonów można się skaleczyć. Mam tu na myśli planszę, gdzie główne skrzypce grają shooter i kamyki.
Co do poziomu w kamieniołomach czy przy kraterze wulkanu, wygląda to już nieco lepiej, jednak szału nie robi. Ogółem modele postaci, pojazdów, przeszkód oraz innych elementów otoczenia są niesamowicie kanciaste i przywodzą mi na myśl gry wyprodukowane na Nintendo sześćdziesiąt cztery typu Superman lub Bubsy trzy D na pierwsze PlayStation. Dodam, że obie gry są najgorszymi na konsolę piątej generacji. Z oddali wulkan wygląda, jakby ktoś go oglądał nosząc okulary na pięć szkiełek. Co do warstwy dźwiękowej, jest może lepiej, ale czy na pewno? Już mówię. Utwory muzyczne to rozmaite loopy typu pseudo house, banjo oraz słabej jakości barowy rock. Odgłosy silnika każdego z wozów to bzyczenie pszczoły. Komentator zatruwa nam cztery litery, poganiając do zdobywania punktów, bo czas na przejście planszy niemiłosiernie i nieobłagalnie zbliża się ku końcowi, a także ewentualnie zachwala nasze kaskaderskie stanty. W sumie na każdej planszy jest praktycznie tak samo. Jedyną pozytywą pod kątem dźwiękowym jest publiczność zgromadzona na stadionie, która bardzo się angażuje w nasze poczynania poprzez wyrażanie emocji po udanym triku. Zresztą przedstawię te przykłady z bliska.
Ooh, nice airtime. Time's running out. Awesome jump. Five, nice airtime. Three, two, one. Better luck next time.
Na pierwszy rzut oka ciężko wymienić jeszcze gorszy produkt od
Super Stunt Spectacular.
Ale mimo wszystko nie jest to najgorszy shit, w jaki przyszło mi zagrać. Owszem, oprawa audiowizualna to jakiś ponury żart, model jazdy jest toporny i absolutnie do dupy, fizyka absolutnie nie odpowiada ziemskim standardom, niemniej jednak muzyka i odgłosy widowni to jedne z niewielu zalet tej produkcji i w sumie tyle. Dodatkową rzeczą, która ewentualnie zasługuje na plus, jest edytor własnych tras. Sami ustawiamy, jak wyglądać mają przeszkody, na których robimy stanty, ile jest punktów do uzbierania, jaki jest limit czasowy, i t p. Mimo to nie rozumiem, jaki był sens tworzenia tego barachła. Czy ktokolwiek z twórców nie pomyślał o dopracowaniu swojego produktu? Oczywiście, że k***a nie. Sądząc po jakości tegoż produktu, z perspektywy polskiego gracza, który musiał wydać dyszkę w dniu premiery, możemy mimo wszystko poczuć świerzbienie w jelicie grubym. Na przejście czternastu nieszczęsnych plansz wraz ze wszystkimi próbami musiałem zarezerwować bagatela dwie godziny i czterdzieści cztery minuty, które bezpowrotnie i żywcem uciekły z mojego życiorysu. Trzymajcie się z dala od tego barachła i nie dotykajcie tego shitu nawet kijem od szczotki. Jeśli już chcecie grać w tanie produkcje, lepszym pomysłem będą nawet gry od Play Publishing czy Team sześć, gdyż są znacznie lepszej jakości niż to, co zaprezentował Gabriel Interactive. A tymczasem z tym niezbyt optymistycznym akcentem przejdźmy do ocen tego gniota.
Grafika. Jest ona bardzo słaba, archaiczna, modele są kanciaste, tekstury strasznie rozmyte i brzydkiej jakości, pół na dziesięć. Audio. W menu przegrywa jakieś umcy umcy, da się to odrobinę wytrzymać. Odgłosy publiczności minimalnie ratują sytuację, więc damy półtora na dziesięć. Grywalność. O Boże, nic nie mówię, jedynym ratunkiem jest edytor map, więc dam jeden na dziesięć. Ogólna ocena jeden na dziesięć, czyli słaba gra, strzeżcie się tego jak ognia. Nie jest to produkt dla typowego fana stuntów, nie nadaje się również jako pomysł na prank dla kumpla.
Three, two, one. New personal best. New high score.
A w następnym odcinku kolejna gra powiązana z piłką nożną, jak i również zwierzętami w roli głównej, jednak znana większemu gronu europejskich graczy, mianowicie Pet Soccer. O tym, jak ten produkt się prezentuje z mojej perspektywy, dowiecie się za tydzień. Zapraszam.
泥沼抜け出し転がるように駆け出す。果てなど見えないランウェイでも Moving on 止まらない、混ざらない、自分だけを信じて。